Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Gdzie ten czołg?
Różne zakusy duchów złych i próżne ich zamiary. Broni
Szanowni Państwo, jak zwykle dziesiątego jesteśmy tutaj. Spójrzmy o trzydzieści dni wstecz. Co w ciągu tych trzydziestu dni się stało? Ile nowego dowiedzieliśmy się? Była konferencja smoleńska. Konferencja, która pokazała wiele nowych faktów, badań. Jesteśmy bliżej prawdy. I żadne kampanie, choćby były prowadzone z jeszcze większą wściekłością i z jeszcze większą determinacją niż ta, która trwała w trakcie i po konferencji, tej prawdy nie zmienią, nie zagłuszą.
Warto, warto tu być, warto co miesiąc tutaj przychodzić, warto, bo nasze trwanie, nasza warta w sprawie Smoleńska, warta przy prawdzie, jest skuteczna. Idziemy ku prawdzie i z całą pewnością przyjdzie taki dzień, w którym będziemy mogli powiedzieć, że wszystkie kurtyny i zasłony zostały zerwane, że doszliśmy do prawdy. A wtedy przyjdzie także i czas na upamiętnienie prezydenta Rzeczypospolitej Lecha Kaczyńskiego, jego małżonki, tych wszystkich, którzy polegli. Przyjdzie czas święta, swego rodzaju święta uroczystości, która odda hołd tym wszystkim, którzy zginęli w Smoleńsku, którzy zginęli za ojczyznę. Ci, którzy liczyli na to, że
Żeby nie było
cytuję tutaj obecnego prezydenta, ostudzi emocje, przegrają. Wiem, że przegrają. Panie i panowie też wiedzą, że przegrają. Tylko musimy tu być. Musimy tu być za miesiąc, za dwa miesiące, za trzy, być może za rok, nawet za lata. Musimy tu być i pełnić tą wartę. Tyle w tym momencie, bo za chwilę przechodzimy pod pomnik Piłsudskiego i tam już będę mówił o jedenastego listopada, bo jest taka piękna polska tradycja, że święto można obchodzić także nie do Wigilię. Dzisiaj Wigilia jedenastego listopada. Chodźmy pod pomnik Piłsudskiego, pod pomnik twórcy polskiej niepodległości. Dziękuję.